Ale sobie pograł gościu w Susto. Od kiedy Wot czołg lekki może wyrzucić na topie? No, już od dawna chyba. Od zawsze chyba w sumie. Chociaż nie, od zawsze to nie. Dzisiaj wszystkim się w dupie przewraca od dobrobytu. No to prawda. Każdemu z nas się trochę tam przewróciło. O, buraka to jest plus. To jest plus. No i rysy to były różne, nie? Takie mleczne były, były też takie, jakby to powiedzieć, takie bardziej kakaowe irysy były, z makiem irysy były. Klub z Belgii strzelił właśnie na cztery trzy. To cztery bramki Szczęsny wpuścił? Ja to dawno tyle nie wpuścił chyba. Rok nie grasz w wota. To w grzechu żyjesz, panie. No, drużyna ma przewagę przeciwna.
Aha, to był ten odruch, który ma każdy. Jak strzelasz magazynkiem i rozwalisz kogoś, to automatycznie przeładowanie. Paczki czekolady, no ja to nie miałem, nikt mi paczek nigdy nie przysłał. Za komuny jedynie koledzy jacyś tam jak dostawali, to później, później przed szkołą czy coś były tego efekty. No, czyżby to był wyciąg? Nie zwróciłem uwagi, czy to jest bitwa wygrana, czy przegrana. Ale jak będzie wyciąg, to siwy dym. Kurczę, kiedyś A M X dwanaście T to był tak różny czołg od tego, co jest teraz, że szok. Miał beznadziejne działa. W ogóle opuszczania lufy nie miał. Pamiętam to. Lewandowski został zmieniony w czterdziestej ósmej za Torresa. Oddał jeden strzał. Lewy już jest na wylocie z Barcelony. No oni jednak mają tą swoją szkółkę. To na pewno będą chcieli nawet kogoś... Nie. O, jest trafienie. Ale to był kurka fuks. Jaki to był fuks. A C Milan? Ja to właśnie nie wiem, czy nim się naprawdę interesuje A C Milan, czy tylko takie to jest gadanie fanów.
Aha, to jest Batchat, dobra, dobra. Myślałem, że to jest H M X. Arabia Saudyjska. Śmieszne są te Araby z tym ściąganiem tych słynnych piłkarzy, naprawdę, kurka. Marketingowo się myśli zgadza? No ale jaką oni tam mają oglądalność tej swojej piłki? Dobry wieczór, dobry wieczór. No, medal pula się szykuje. Patrzcie, gościu, jak się wystawił. Nie wierzę, że on się na środek wystawił. Po prostu, kurka, nie wierzę. Nie! A, pięćset osiemdziesiąt zostało. Jedzie kapować. No i słusznie, no bo co? Czy jest lepsze od I S A sześć? Hmm. Teraz I S sześć trochę inny jest. Wyjedzie na pełnej. Ale kurka się spodziewał.
Kurde. <laughs> Ja się spodziewałem, że tu gościu będzie stał za murkiem i kolega pewnie też by go objechał. Nie widzi jeszcze. No ale zaraz będzie spot. Uwaga, może. Kurka. Polska telewizja wykupiła transmisję? Tak, mam otwarte okno. <laughs> Kurczę. No twardy, twardy i efekt widać. Ile on tu ma penetracji na tych zwykłych pestkach? sto siedemdziesiąt. Patrzcie, jakiego spota ma. Masakra. Czajcie, że go nie widzi? Nagle go zobaczył.
Nie strzelał, bo chciał zbić jak najwięcej kapa. Żeby czas się przestał zgadzać i właśnie czas na styk jest. Teraz z dalszej odległości go wypatrzy tu. Coś tak czuję. Ale nie. Bo jak on tam stoi, to z środka mógłby go spotować bez problemu. Zjechał. Czyli remis. By musiał go z tyłu zajechać. Tak to... No elegancko, elegancko.
Deszcze niespokojne potargały są, a my na tej wojnie.